Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen na kwarantannie. Ursula von der Leyen w kwarantannie. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen poinformowała w poniedziałek rano, że poddaje się kwarantannie po kontakcie z osobą zakażoną koronawirusem. Kilka godzin później podała, że otrzymała kolejny negatywny wynik testu na koronawirusa, ale pozostanie w samoizolacji do wtorkowego wieczora. Zostałam poinformowana, że w miniony wtorek uczestniczyłem w spotkaniu wraz z osobą, która wczoraj uzyskała pozytywny wynik testu na obecność COVID-19. Zgodnie z obowiązującymi przepisami izoluję się więc do jutra rano. Mój czwartkowy tekst dał negatywny wynik, dziś też będę testowana, napisała w poniedziałek rano na Twitterze von der Leyen. W poniedziałek po godzina 13 szefowa KE poinformowała, że drugi test na koronawirusa również dał negatywny wynik. Będę kontynuować samoizolację do jutrzejszego wieczora, tak jak jest to przewidziane w obowiązujących regulacjach. Dziękuję za wszystkie wasze życzenia, napisała. Powodem spotkanie w Lizbonie według portugalskiej telewizji SIC przewodnicząca KE została poinformowana w niedzielę o wyniku pozytywnego testu na koronawirusa u portugalskiego polityka Antonia Lobo Xaviera. Działacz chadecko-ludowego bloku CDS-PP spotkał się 29 września w Lizbonie z von der Leyen podczas posiedzenia portugalskiej Rady Państwa. Według lizbońskiej rozgłośni Observador we wtorkowym spotkaniu z von der Leyen, zaproszonej do udziału jako gość honorowy, poza Lobo Xavierem brało udział innych 13 z 19 członków Rady Państwa, która jest organem doradczym przy prezydencie. Media, powołując się na źródła w Ministerstwie Zdrowia, twierdzą, że do poniedziałku rano wynik negatywny na obecność koronawirusa dały już m.in. badania przeprowadzone u prezydenta Portugalii Marcelo Rebelo de Sousa oraz u premiera Antonia Costy. W poniedziałek przed południem negatywny wynik potwierdzono też w przypadku badań, które wykonali byli prezydenci Portugalii Anibal Cavaco Silva oraz Jorge Sampaio. Ursula von der Leyen odwiedziła Lizbonę w ramach trzydniowej wizyty, od poniedziałku do środy, służącej głównie negocjacjom z władzami Portugalii w sprawie europejskiego programu odbudowy gospodarczej po koronakryzysie. Media wskazują, że wiadomość o możliwym zakażeniu koronawirusem czołowych polityków Portugalii stawia pod znakiem zapytania obecność przedstawicieli ugrupowań parlamentarnych na poniedziałkowych obchodach Święta Republiki w Lizbonie. Europa walczy z koronawirusem. Kolejne rekordy zakażeń i ograniczenia. Druga fala koronawirusa uderza w kolejne europejskie państwa. Kolejne kraje zanotowały rekordy zakażeń na COVID-19. Oprócz Polski najwięcej przypadków od początku pandemii odnotowały m.in. Czechy, Ukraina i Francja. Dane z Rosji osiągnęły poziom obserwowany ostatnio w połowie maja.
Agencja Reutersa podała, że na świecie od początku pandemii koronawirusa odnotowano ponad 34 730 000 przypadków tej choroby.